Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł jest o tym, jak radzić sobie z poślizgiem samochodu na śniegu, co zrobić po burzy śnieżnej, jeśli samochód jest pokryty lodem. Na końcu artykułu film o tym, jak szybko wykopać samochód ze śniegu. Artykuł o tym, jak radzić sobie z dryfującymi samochodami, co zrobić po burzy śnieżnej, w przypadku pokrycia samochodu lodem. Na końcu artykułu film o tym, jak szybko odkopać samochód ze śniegu. Obecnie opady śniegu nie są tak obfite jak wcześniej, ale nadal zdarzają się zaspy i to dość często. Budowniczowie dróg nie zawsze radzą sobie z żywiołami, dlatego często trzeba wydostać się samemu. Istnieje kilka wskazówek, dzięki którym można uniknąć uwiezienia w śniegu. W przeddzień opadów śniegu, oczywiście, jeśli masz garaż, możesz umieścić tam swój samochód i nie martwić się o nic. Ale tu jest problem, nie każdy ma garaż. W ostatnim czasie na krajowych drogach pojawia się coraz więcej samochodów, a to pociąga za sobą zmiany w możliwościach parkowania. Teraz nie jest już możliwe zaparkowanie samochodu w dowolnym miejscu. Ale nadal w okresie zimowym należy wziąć pod uwagę kilka punktów podczas parkowania samochodu. Jeśli spodziewane S A opady śniegu. Po pierwsze, jeśli prognoza pogody zapowiada obfite opady śniegu, lepiej jest umieścić samochód na płaskim terenie, aby nie uczynić go więźniem warunków pogodowych. W przeciwnym razie można wpaść w poważną pułapkę, ponieważ podczas zjeżdżania ze wzniesienia nawet opony z kolcami mogą okazać się nieskuteczne. S A przedmioty, które zima powinny znaleźć się w każdym samochodzie, mała łopata do śniegu, lepiej jest założyć łańcuchy lub pasy natychmiast. Po zaparkowaniu w trudnym miejscu. Później może być już za późno, ponieważ aby założyć łańcuch lub pasek, trzeba rozłożyć urządzenie na ziemi i wjechać na powstały tor. Można też założyć łańcuch na podniesione koło i zatrzasnać blokady. Obie te czynności będą dość trudne do wykonania, jeśli samochód jest pokryty śniegiem. W szczególnych przypadkach kierowcy używają wszystkiego, co wpadnie im w resę, N P. Dywaników wewnętrznych, aby podłożyć je pod koła. Podczas parkowania należy zwrócić uwagę na to, gdzie śnieg jest odśnieżany przez sprzęt do usuwania śniegu. Jeśli nie chcemy rano szturmować śnieżnej fortecy, lepiej postawić samochód z dala od miejsca, w którym będą ja budować buldożery. Istnieją place, z których z przyczyn technicznych śnieg jest usuwany bez użycia maszyn, lepiej postawić tam samochód. I jeszcze jedna rada, pamiętaj, aby podnieść wycieraczki samochodu, jeśli zakładasz, że spadnie śnieg. Pozwoli to uniknąć dwóch problemów. Wycieraczki nie przymarzna do szyby, załóżmy, że nie podniesiesz wycieraczek. Co może się stać w takim przypadku?
Oczywiście, gdy wsiadziesz do samochodu, włączysz je automatycznie. Rezultat jest przewidywalny, najprawdopodobniej napęd wycieraczek stanie się bezużyteczny, ale jeśli nie podoba Ci się to, że samochód jest zaparkowany na podwórku z podniesionymi wycieraczkami, przed pozostawieniem samochodu na noc otwórz na chwilę wszystkie drzwi. W ten sposób wnętrze schłodzi się do temperatur poniżej zera. Padający śnieg nie roztopi się na samochodzie, a wycieraczki nie przymarzna do szyby. I jeszcze raz przypominamy o konieczności posiadania łopaty. Mała łopata nie zajmie dużo miejsca, więc należy ja zawsze zabierać ze sobą. Nawiasem mówiąc, to urządzenie może być również przydatne w okresie letnim. Po burzy śnieżnej. Wyobraź sobie, że budzisz się rano, idziesz do samochodu i znajdujesz przed nim ogromna zaspę śniegu. Wtedy można w pełni docenić zalety tego narzędzia. Ale trzeba jeszcze wiedzieć, jak wykopać zaspę. Warstwę śniegu należy usunąć tak, aby progi i zderzak jej nie dotykały. Dla każdego z koł należy wykopać ścieżkę. Najlepiej, jeśli będzie on wykopany do samej ziemi, co ułatwi wyciągnięcie samochodu z zaspy. Tuż przed objazdem samochód należy odpowiednio oczyścić ze śniegu. Szczególną uwagę należy zwrócić oczywiście na szyby, aby lód nie zakłócał widoku i nie prowokował sytuacji awaryjnych. Ponadto, jeśli śnieg pozostanie na dachu samochodu, zostanie zdmuchnięty przez nadciągające strumienie wiatru podczas jazdy, co z pewnością zakłóci ruch samochodów jadących za toba. Również podczas gwałtownego hamowania śnieg z dachu może trafić na przednia szybę. Niektórzy kierowcy lubią czyścić boczne szyby ze śniegu, opuszczając je i podnosząc. Nie należy tego robić, lepiej wyczyścić szyby szczotka. Znane S A przypadki, gdy śnieg zalegający podczas opuszczania szyby stopił się i spowodował zwarcie przewodów w urządzeniu odpowiedzialnym za podnoszenie szyby. Jeśli samochód jest pokryty lodem. Zdarza się, że po opadach mokrego śniegu i późniejszym spadku temperatury samochód jest dosłownie pokryty lodem. W niektórych przypadkach nawet drzwi S A zamarznięte i nie można ich otworzyć. Takie niespodzianki natury spotykają nie tylko mieszkańców północnych regionów, ale także kierowców z regionu moskiewskiego. Co robić w takim przypadku? Poniżej znajduje się kilka wskazówek, dzięki którym można nie tylko całkowicie oczyścić samochód z lodu, ale także nie zarysować lakieru pokrytego karoseria. Przed czyszczeniem samochodu z lodu należy usunąć z niego cały śnieg. Jeśli poślizg był bardzo silny, może wystąpić znaczne obciążenie szyby, co często kończy się pęknięciem.